Reprezentant No Big Deal, Proletariat i Tabasco. Zaczyna bar spinem w bank. Dokłada pięknego hangera na rurce w dół. Whipek bez ochraniaczy. Pięknie pedałki złapane. Truck driver z banku. Przejazd podobny do wcześniejszych. Oppo feeble do softa. Postawia niezawodność. Będzie nose do Smitha, będzie hard? Niestety nie ma, ale i tak jest fajnie, bo się nie wywalił. Footplant na quarterze. Zostało jeszcze połowa czasu. pięćdziesiąt do overa z tego, co widzę stąd. Dobrze, Sendyk. Póki co bezbłędny przejazd. Nawrotka na quarterze z oparciem nogi. Napędza się na raila. Będzie kolejna próba harda? Nie, miał być do bara. Jedzie dalej. piętnaście sekund, Sendyk. Jest hardzik w dół, pięknie, czysto, idealnie odwinięty. Brawa! Jeszcze pięć sekund dla ciebie, Adrian. pięćdziesiąt, crux soft. Aj! To było dobre. Ładne zakończenie z pierwszej, takie trzytrikowe kombo na rurze, naprawdę bardzo fajne. Brawa dla Adriana. Też czai się coś na coś. Chcesz coś jeszcze? Chcę! Dawaj, Adrian, dołóż coś do pieca. Bezbłędny przejazd to był. Czasem zakręcił kierownicą, ale nie było żadnych podparć. Jest fifth crux, aj, miało być coś z cruxa. Dobra, będzie Adrian drugi przejazd, masz na tyle solidny ten run, że nie potrzebuje żadnej tai, który pożyczył mu koło, był bar na banku, teraz hanger w dół na pełnej kontroli. Whipek, <laughs> ale wymachnął nogami jak Van Homan. Jest i traczek, czapeczka spadła, stać go. Oppo feeble do softa klasycznie. Stabilny przejazd. Jest i nosik, nie ma Smitha, nie ma harda, ale nie ma też podparcia. Jedzie dalej z samą prędkością. Będzie tym razem hardzik? Nie ma, ale jest bar spin. Jest dobrze. I hardzik odwinięty bardzo ładnie. Masz jeszcze osiemnaście sekund. Nawraca na quarterze. Pewnie będzie to z ostatnim razem. Nie do końca, ale równie dobrze. pięćdziesiąt do Cruxa. Przełożenie przez niego koła i jechanie pegami na krzyż. Ostatnia akcja. Jest ajsik, trochę zjanowany. I masz trzy próby na ostatnią akcję dla ciebie, Sendyk.
Three, two, one, get down, funk machine man, get that funk machine man, you know, get down, funk machine man, get that funk machine man, you know, get down, funk machine man, get
Jedzie na raila w dół.
you know,
Jest Crux do chyba softa. Jeszcze dwie próby masz, Sendyk.
you know, get down, funk machine man, get that funk machine man, you know, get down, funk machine man, get that funk machine man, you know, get down, funk machine.
Jest Crux do czegoś. Dawaj Sendyk, katuj, katuj, szybciutko.
Make that funk machine man, you know, get that funk machine man, make that funk machine man, you know, get that funk machine man, make that funk machine man.
Jest i Crux. Do czego do tego Cruxa? Dobra, jeszcze jedna, ostatnia, dawaj Sendyk. Bo jak nie wiem, co chcesz zrobić, muszę się dowiedzieć. Bo nie wygląda mi to jednak na rotację. Bo by to już zrobił dawno. Jedzie Crux.